Wiele roślin zdobiących wcześniej centrum Lubania zostało zniszczonych podczas budowy biegnącej przez centrum miejscowości drogi Siutkowo-Mikanowo. Szkodniki uszkodziły też tuje zdobiące teren obok pomnika papieża Jana Pawła II. Tuż przed nadejściem chłodów na terenie Lubania wykonano więc liczne prace związane z nowymi nasadzeniami.
Przystąpiliśmy do nasadzeń, do nowych nasadzeń, krzewów, róż, bratków, żeby ten teren, centrum Lubania zostało ukwiecone tak, jak było do tej pory.
Lubanie należy do najbardziej ukwieconych gmin w całym powiecie włocławskim, co potwierdzają wyniki licznych konkursów i sondaży.
Gmina nasza uzyskała pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o ukwiecenie terenów, obiektów i terenów użyteczności publicznej. Dostaliśmy nagrodę z konkursu, którą prowadził powiat i za tą nagrodę zakupiliśmy 100 krzaków róż. Natomiast pozostałe nasadzenia to są w ramach naszych własnych pieniędzy.
Róże i bratki zakupiono w kolorach białym, żółtym i czerwonym, rozkładając je na klombach i rabatach w sposób kojarzący się z gminną flagą. Mieszkańcom to się podoba.
Oczywiście podoba mi się, bardzo podoba mi się. Te kwiatki, te bratki i to i tamto.